Witajcie moi drodzy. W dniu dzisiejszym chciałbym Wam przedstawić przepis i cały proces, jak zrobić naprawdę wyśmienite bułki, bardzo smaczne, proste w wykonaniu, a zarazem po prostu wyglądające obłędnie. Tutaj do tego przepisu użyłem w sumie 280 g mąki pszennej 500 i 280 g mąki pszennej chlebowej. Mleko 290 g, jedno jajko, 70 g cukru, 6 g soli i w przepisie, który gdzieś tam spotkałem, było no prawie 20, jak nie więcej gram drożdży. Ja tutaj użyłem zaledwie 5 gram i po prostu przedłużyłem czas fermentacji. Myślę, że tutaj zbędnego gadania za dużo nie będzie, gdyż jest to naprawdę banalny przepis w wykonaniu. Ciasto widzicie, wyrabiamy na gładką, ładną kulę. Zaokrąglamy sobie elegancko. Robimy to, widzicie, najlepiej w ten sposób, że ciągniemy po prostu dłońmi po samym blacie pod kulę i w ten sposób ona nam się ładnie naciąga, zaokrągla. W ten sposób również wzmacniamy gluten, gdyż cały czas go rozciągamy, naciągamy, a to właśnie służy wzmacnianiu się glutenu. Klapsik. No, oliwcie sobie miskę, czy to olejem zwykłym, ja mam akurat taki w sprayu, bardzo wygodny, żeby nam się to ciasto później podczas wyrastania po prostu jakoś zbytnio nie przykleiło do miski, żeby się nie uszkodzili naszego glutenu. No i co? I zostawiamy na około 20 minut, by ciasto troszeczkę się zrelaksowało. Zobaczcie, jak ten gluten po tym czasie wygląda nasz, nie? Po prostu jest idealne okieneczko. I teraz dopiero właśnie możemy dodać nasze masełko, czyli masło, sól No i wyrabiamy to po prostu. No tutaj będzie troszeczkę trudniejszy etap w tym przepisie, no gdyż tłuszcze zawsze wprowadza się dużo trudniej. Dlatego ważnym jest właśnie, aby wyrobić to ciasto w początkowej fazie bardzo dobrze, aby ten gluten był mocny, zanim zaczniemy wprowadzać jakikolwiek tłuszcz. No i co? Wyrabiamy tak długo, aż nic tam się, widzicie, nie klei do blatu. Masło już zupełnie wprowadzone w ciasto. Zaokrąglamy oczywiście. Możecie to robić też również z kropką, jeśli Wam jest po prostu wygodniej. Ja pokazuję ten sposób z tego względu, że on jest dla wielu osób bardzo często no prostszy. No, oliwiamy miskę i wrzucamy naszą kulę. Teraz czekamy, aż się podwoi ona swoją objętość. Zajęło to około 40 minut. W zależności jak macie ciepło w mieszkaniu. U mnie 40 minut z uwagi na fakt, że wstawiłem do piekarnika nagrzanego do około 28-30 stopni. Odgazowywujemy sobie ciasto i dzielimy na kęsy. W moim przypadku były to kęsy po 125 gram. Waga ciasta całkowita wyniosła około kilograma. No to wyszło mi 8 takich bułeczek po 125 gram. No ale wiadomo, jeśli mają być mniejsze, to zważcie po prostu mniejsze kęsy, jeśli większe, to większe. To już jak uważacie. Gdy już podzielicie na kęsy, to przystępujemy do robienia sobie kulek. Widzicie, zaginamy do środka, po prostu ciasto zagniatamy, łączymy pod spodem, żeby nam się po prostu nie rozjechało podczas garowania. Zaokrąglamy, można jeszcze dodusić w celu właśnie pozbycia się nadmiaru powietrza. I mamy elegancką kulkę. Za chwilkę przy ostatniej kuleczce pokażę Wam, jak to można zrobić w troszkę inny sposób, gdy no komuś takie formowanie nie zawsze wychodzi tak, jak powinno. Będzie fajny sposób pokazany. Myślę, że niektórym osobom może się to po prostu przydać. Tak więc bierzemy sobie taki tutaj, widzicie, rekwizycik w postaci szklaneczki. Hop, schowamy ciasto. No i kręcimy.
I oto naszym oczom ukazała się kulka. Nasze kuleczki są gotowe, także odstawiamy je do odpoczynku na jakieś 20 minut, po to, aby się troszkę ten gluten zluzował. I przystępujemy do formowania. Do tego będzie potrzebny nam wałeczek. Zaczynamy od góry, którą rozwałkowywujemy tylko w taki cienki sposób, a dół rozwałkowujemy troszeczkę na, widzicie, na szerokość. Wtedy łatwiej nam się zwinie w taki batonik. Te fałdki po bokach nie będą nam wtedy po prostu wychodziły. Można sobie przylepić ciasto na dole, żeby się nam nie zwijało niepotrzebnie. I formujemy takiego sprytnego batonika. Jego wielkość, grubość, to wszystko wiadomo, też jest względne, zależy od tego, jak finalnie chcecie, żeby te wasze bułeczki wyglądały. Tak więc tutaj przyjrzyjcie się, jak ja to robię i posłuchajcie muzyki.
W momencie, jak już uformujecie sobie wszystkie kuleczki w takie batoniki, no to odkładamy to do garowania, do wyrośnięcia. Wiadomo, że to będzie zależne od temperatury, jaką macie w mieszkaniu, od tego, jaką temperaturę miało wasze ciasto przez cały czas fermentacji, jak i na koniec mieszania. Generalnie tak powinny wyglądać po wygarowaniu, podwoją gdzieś swoją objętość mniej więcej. Spryskać sobie kratkę, widzicie, taki sprytny sposób, kratka do pieczenia. Spryskujemy i przykładamy do naszych wygarowanych już bułeczek. I jeśli to już zrobimy, to wkładamy do piekarnika i pieczemy około 15-20 minut w 170 stopniach. I zobaczcie, jak one cudownie po prostu wyglądają. Na sam koniec jeszcze ciepłe smarujemy sobie roztopionym masłem. Wtedy będą nie dość, że smaczniejsze, no to i po prostu będą dużo bardziej obłędnie wyglądały. Zaraz pokażę Wam właśnie z bliska, jak one wyglądają. Byłem sam po prostu bardzo miło zaskoczony, jakie one piękne. Patrzcie. U mnie dzieci, żona są zachwycone, jeśli chodzi o ich smak, wygląd. Mają taki fajny, krótki zgryz, co na przykład dla dzieci po prostu jest wyśmienite. Nie męczą się z tym w ogóle. I na takie kanapeczki do szkoły, dla waszych pociech, czy po prostu dla was do pracy. Myślę, idealny pomysł, proste w wykonaniu i do tego no, wyglądają tak nietuzinkowo, przyznajcie sami. Jeśli wam się, słuchajcie, podobało, to napiszcie cokolwiek w komentarzu, żebym wiedział, że tam żyjecie i jesteście ze mną po drugiej stronie. Zasubskrybujcie i dajcie oczywiście też znać, co byście chcieli zobaczyć w moich kolejnych odcinkach. Oczywiście w przygotowaniu jest film o zakwasie, ale to troszkę jeszcze potrwa. Pa, pa!